Zawsze dla mnie jest bardzo ważne, kiedy słowo, które daje Pan Bóg,
Visada man yra labai svarbu, kai žodis, kurį suteikia Dievas,
przypomina o czymś, co robimy, czy o czym mówimy.
primena kažką tai, ką darome arba apie ką galvojame.
Bo po to jest też liturgia słowa,
Tam ir yra žodžio liturgija skirta,
żeby pomagać zrozumieć to, co mamy robić.
kad padėtų mums suprasti, ką mes turim daryti.
Jakiś czas temu wydawało mi się, że Pan Bóg wzywa mnie, żeby zrobić pewną rzecz.
Prieš kurį laiką man atrodė, kad Dievas kviečia mane padaryti vieną dalyką.
I mówię, no dobra, to robimy.
Ir sakau, gerai, tai darom.
Ale za chwilę zacząłem się zastanawiać
Bet po tam tikros akimirkos pradėjau galvot,
i mówię, ale to jest strasznie trudne.
bet tai yra labai sunku.
Nie wiem, czy wystarczy mi siły.
Ir nežinau, ar užteks man jėgų.
Bo to strasznie dużo pracy potrzeba.
Labai daug darbo reikia tam.
Trzeba też zdobyć trochę pieniędzy.
Reikia trupučiuką pinigų gaut.
I nie wiem, jak to zrobić.
Nežinau, kaip tą padaryt.
I tak myślę, a może to nie był Pan Bóg, który mnie wzywał.
Ir taip galvoju, gal čia nebuvo Dievas, kuris taip sakė.
Może sam sobie to wymyśliłem.
Gal pats sau tą sugalvojau.
I pojechałem do sióstr na rekolekcję.
Ir nuvažiavau pas sesės, vienuolės, rekolekcijas.
I one mają troszkę inną liturgię, inne fragmenty czytają.
Ir sesės turi trupučiuką kitokią liturgiją, kitokius Dievo žodžio kitokias Dievo žodžio ištraukas skaito.
I chyba drugiego dnia, kiedy tam byłem,
Ir turbūt antrą dieną, kai ten buvau,
była Ewangelia, która mówiła dokładnie, powtarzała to, co mam zrobić.
ir buvo Evangelijos ištrauka, kuri sakė, ką konkrečiai turėčiau padaryti.
No i tak pomyślałem, o, to nawet tutaj Pan Bóg mnie znalazł.
Ir pagalvojau, o, tai net ir čia Dievas mane rado.
Bo siostry mieszkają gdzieś tam w lesie, daleko.
Todėl, kad sesės gyvena kažkur tai miške labai toli.
Ale poczułem wyraźnie, że to jest takie potwierdzenie.
Bet pajaučiau labai aiškiai, kad tai yra tam tikras patvirtinimas.
Jakby Pan Bóg pyta, a czemu zwątpiłeś?
Lyg tai Dievas klaustų, o kodėl abejojai?
Najpierw poczułeś, że to jest moje słowo.
Iš pradžių pajautei, kad tai yra mano žodis.
No tak.
Nu taip.
A później pomyślałeś, że to nie było moje słowo jednak.
O po to pagalvojai, kad tai Nebuvo vis dėlto mano žodis.
No tak.
Nu taip.
A co się zmieniło?
O kas pasikeitė?
Co się stało po drodze takiego, że zmieniłeś zdanie?
Kas atsitiko pakeliui tokio, dėl ko pakeitei nuomonę?
No, zauważyłem problemy.
Nu, pamačiau problemas.
A od kiedy, Pan Bóg pyta, od kiedy problemy kasują moje słowo?
O nuo kada problemos ištrina mano žodį?
I Pan Bóg mówi, to nie problemy są problemem.
Ir Dievas sako, kad tai ne problemos yra problema.
Problemem jest, że przestałeś słuchać tego, co ci powiedziałem na początku.
Problema yra tame, kad tu nustojai klausytis to, ką aš tau pasakiau nuo pat pradžių.
Zacząłeś oceniać z własnej pozycji,
Pradėjai vertinti iš savo požiūrio taško,
czy to było prawdziwe Słowo Boże, czy nie.
ar tai buvo tikras Dievo žodis ar ne.
Ale jeśli przyjąłeś je na początku jako moje słowo,
Bet jeigu priėmei iš pradžių, kad tai yra mano žodis,
to nie masz prawa tego zmieniać.
tai neturi teisės to keist.
To ta decyzja jest nieodwołalna.
Tai šitas sprendimas yra galutinis ir neatšaukiamas.
Po prostu przestałeś mnie słuchać
Iš pradžių nustojai manęs klausytis
i zacząłeś słuchać swoich obaw.
ir pradėjai klausytis savo baimių.
I Pan Bóg w liturgii Słowa często daje nam podpowiedź.
Ir Dievas žodžio liturgijoje labai dažnai suteikia mums tokį pasakymą.
No i dzisiaj mamy w Ewangelii Eliasza.
Šiandien turim Evangelijoje Eliją.
Tak jakby Pan Bóg mówi, no, to się zastanawiajcie nad Eliaszem, słusznie.
Lyg tai Dievas sakytų, taip, taip, galvokit apie Elijo asmenį, tikrai.
Ale oczywiście taką główną postacią w Ewangelii jest święty Piotr.
Bet iš tikrųjų tokių tikrių didvyrių Evangelijoje yra Šventas Petras.
I nie chodzi nawet o to, że Piotr wyznaje, że Jezus jest Mesjaszem.
Ir reikalas ne tame, kad Petras atpažįsta, kad Jėzus yra Mesijas ir pasako tai.
To jest ważne,
Tai yra svarbu.
ale wiemy, że za kilka rozdziałów
Bet žinome, kad po kelių skyrių
Piotr odwoła to wyznanie.
Petras atsižadės Jėzaus.
On powie oficjalnie, nie znam odpowiedzi na to pytanie.
Oficialiai pasakys, aš nežinau atsakymo į šitą klausimą.
Jezus pyta, kim jestem według was?
Ir Jėzus klausia, Kuo esu pagal jus?
I Piotr mówi: jesteś Mesjaszem.
Ir Petras sako, esi Mesijas.
Ale potem, kiedy ludzie mówią: ty jesteś uczniem tego człowieka,
O po to, kai žmonės sako, tu esi šito žmogaus mokinys,
więc Piotr odwoła swoje wyznanie
tai Petras atšauks savo išpažinimą
i powie: nie wiem, kto to jest.
ir pasakys, nežinau, kas tai yra.
Nie znam tego człowieka.
Nepažįstu to žmogaus.
Co to znaczy?
Ką tai reiškia?
Że nasze wyznania można odwołać.
Tai kad mūsų išpažinimą galima atšaukt.
Nasze słowo nie jest nieodwołalne.
Tai mūsų žodis nėra neatšaukiamas.
I gdyby nie było nic więcej,
Ir jeigu nebūtų nieko daugiau,
to nasze życie nie ma żadnego fundamentu.
tai mūsų gyvenimas neturi jokių pamatų.
Bo wszystko można odwołać.
Todėl, kad viską galima atšaukt.
Ale mamy Słowo Boże,
Bet turime Dievo žodį.
które jest nieodwołalne.
O tas Dievo žodis yra neatšaukiamas.
I na tym jest zbudowane nasze życie.
Ir ant to yra pastatytas mūsų gyvenimas.
Kiedy Piotr wyznał: ty jesteś Mesjaszem,
Kai Petras išpažino, kad tu esi Mesijas,
Jezus mówi: a ty jesteś skałą.
Jėzus pasakė, o tu esi uola.
I na tej skale zbuduję mój kościół.
Ir ant tos uolos aš pastatysiu savo bažnyčią.
I kiedy Piotr potem wyrzeka się Jezusa, czy zapiera się Go,
Ir po to, kai Petras atsižada Jėzaus, nepažįstu to žmogaus,
nie znam tego człowieka, czy Jezus odwołał swoje zdanie?
ar Jėzus atšaukė savo žodį?
Czy mówi: to już nie jesteś skałą,
Tai jau nesi uola.
znajdę kogoś lepszego?
Atrasiu kažką tai geresnio.
Nie, Jezus tak nie powiedział.
Ne, Jėzus taip nepasakė.
Dlaczego?
Kodėl?
Ponieważ bycie skałą
Todėl, kad buvimas uola,
oznacza odkrycie, że siła nie jest we mnie.
todėl, kad tai yra atradimas, kad jėga nekyla iš manęs.
Jezus nie wybrał Piotra dlatego, że Piotr się go nigdy nie zaprze.
Jėzus neišrinko Petro todėl, kad jis niekada jo neatsižadės.
Jezus nie zobaczył Piotra
Jėzus nepamatė Petro.
i mówi: o, ale skała!
O, ta uola.
No, to najlepsza skała na świecie.
To tai geriausia uola pasaulyje.
Nie, ponieważ ta moc bycia skałą
Ne, todėl kad ta Jėga buvimu uola,
Nie jest w Piotrze,
tai nėra Petro asmenyje, yra tėvo asmenyje.
jest w Ojcu. Kiedy Jezus mówi, jesteś skałą?
Kada Jėzus sako, kad tu esi uola?
Wtedy, kiedy Piotr usłyszał głos Ojca.
Tada, kada Petras išgirdo Dievo žodį.
Tak nam mówi Jezus.
Taip sakė Jėzus.
To nie twoja mądrość, nie twoja inteligencja, Piotrze.
Tai ne tavo inteligencija, ne tavo išmintis,
To nie twoje doświadczenie
tai ne tavo patirtis.
powiedziało ci, kim jestem,
Ne tai pasakė, kuo aš esu,
ale powiedział to mój Ojciec,
bet pasakė tai mano tėvas,
którego usłyszałeś.
kurį tu išgirdai.
Czyli jakby siłą Piotra jest to, że słucha Ojca.
Petro jėga yra tuo, kad jis klausosi tėvo,
Przyjmuje słowo Boga.
priima Dievo žodį.
I to go czyni skałą.
Ir tai padeda patapt jam uola.
Piotr nie jest skałą sam w sobie.
Petras nėra uola pats iš savęs.
Bez kontaktu bezpośredniego z Bogiem,
Be betarpiško kontakto su Dievu,
bez aktualnej relacji z Bogiem,
be santykių su Dievu,
Piotr nie będzie skałą.
Petras nebus uola.
I dlatego trzeba było, żeby Piotr doświadczył,
Ir reikėjo, kad Petras susidurtų su tokia situacija,
że potrafi zaprzeć się Jezusa,
kad gali atsižadėt Jėzaus,
że potrafi zdradzić Pana.
kad sugebės irgi išduot Dievą.
Bez tego nie będzie skałą.
Be to nebus uola.
Bez świadomości tego, że może wszystko zepsuć,
Be to įsisąmoninimo, kad gali viską sugadint,
nie może być fundamentem.
negali būt pamatu.
Dlaczego?
Kodėl?
Bo świadomość tego, że mogę zrobić najgorsze rzeczy,
Todėl, kad supratimas, kad galiu padaryt blogiausius dalykus,
sprawia, że zaczynam rozumieć, że nie jestem Bogiem.
pradedu suprast, kad nesu Dievu,
Że nie wszystko zależy ode mnie.
kad ne viskas priklauso nuo manęs.
Że jest ktoś, kto decyduje.
Yra kažkas tai, kas sprendžia.
I to nie jestem ja.
Ir tai nesu aš.
Szkoda.
Gaila,
No ale tak jest.
bet taip yra.
Im szybciej to przyjmę,
Ir kuo greičiau tą suprasim,
tym prędzej będę spokojny.
tuo greičiau Ramus.
I Piotr po tym strasznym doświadczeniu zaparcia się Jezusa
Ir Petras po to, kai atsižada Jėzaus,
może zacząć być naprawdę skałą.
gali būt iš tikrųjų uola.
Dlatego Jezus nigdy nie odrzuca nas po grzechu.
Todėl Jėzus niekada mūsų neatmeta po nuodėmės.
Po każdym grzechu czeka na nas.
Po kiekvienos nuodėmės laukia mūsų.
Ponieważ dzięki Jego miłosierdziu
Todėl kad dėka jo gailestingumo
każdy grzech, który powinien nas zniszczyć,
kiekviena nuodėmė, kuri mus turi sunaikint,
ale dzięki Jego miłosierdziu
bet gailestingumo dėka
grzech staje się dla nas błogosławieństwem.
nuodėmė tampa mums malonė.
Oczywiście grzech nie jako zło,
Žinoma, nuodėmė ne ta prasme, kaip suprantame blogį.
tylko grzech jako słabość oddana Jemu.
Taip, nuodėmė, suprantant kaip silpnybę atiduotą Dievui.
I każdy grzech wyznany Bogu
Ir kiekviena nuodėmė, kurią išpažįstam Dievui,
i kiedy przyjmiemy miłosierdzie,
ir kai priimam gailestingumą,
staje się w nas pewną siłą.
patampa mumyse tam tikra jėga.
Dlatego Pan Jezus wybrał Piotra,
Ir todėl Jėzus išrinko Petrą,
ponieważ po bardzo ciężkim grzechu
todėl kad po labai sunkios nuodėmės
Piotr wraca do Jezusa,
Petras grįžta pas Jėzų.
ponieważ wtedy uznał go naprawdę za Mesjasza.
Ir būtent tada, po tos nuodėmės, suprato ir išpažino, kad tai yra Mesijas.
Nie dzisiaj, kiedy Jezus zadaje pytanie,
Ne šiandien, kai Jėzus klausia.
bo odpowiedzieć jest dosyć prosto.
Todėl kad atsakyti yra labai lengva.
Ty jesteś Mesjaszem.
Tu esi Mesijas.
Ale kiedy Piotr zgrzeszył
Bet kai nusideda Petras
i kiedy jest bardzo poniżony tym grzechem,
ir kai yra labai pažemintas ta nuodėmė,
kiedy mówi, zrobiłem coś strasznego
kai sako, padariau kažką tai siaubingo
i co mam teraz zrobić?
ir ką turiu dabar padaryt,
Gdzie mam się schować?
kur galėčiau pasislėpt.
Ale mówi, ale Jezus jest Panem.
Bet sako, Jėzus yra viešpats.
On jest Mesjaszem, który przyszedł, żeby zgładzić grzechy swojego ludu.
Jis yra Mesijas, kuris atėjo tam, kad Panaikint nuodėmes savo tautos.
Zaniosę mu teraz mój grzech
Nunešiu jam savo nuodėmę
i będę prosił o miłosierdzie.
ir prašysiu gailestingumo.
I kiedy się spotykają później nad brzegiem Jeziora Galilejskiego,
Ir po to, kai susitinka prie Galilėjos ežero,
Jezus pyta trzy razy: Piotrze, czy mnie kochasz?
Jėzus klausia tris kartus: Petrai, ar tu mane myli?
To to jest prawdziwe wyznanie tego, kim jest Jezus.
Tai yra tikras išpažinimas, kuo yra Jėzus.
Tak jakby Piotr na dzisiejsze pytanie Jezusa
Lyg tai Petras į šiandieninį klausimą Jėzaus
odpowiada w ten sposób.
atsakytų tokiu būdu.
Ty jesteś ten, który
Tu esi tuo,
pozwala się kochać przez takiego grzesznika jak ja.
kuris leidžia būt mylimam tokiu nuodėmingu žmogum kaip aš.
Jesteś Mesjaszem, który przyszedł uratować mnie od mojego grzechu.
Esi Mesijas, kuris atėjo tam, kad išgelbėtų manęs iš mano nuodėmės.
Jesteś Panem, który zgadza się, żebym był blisko Ciebie.
Esi viešpats, kuris sutinka, kad būčiau arti tavęs.
Więc nigdy się nie gorszmy własnym grzechem.
Tai niekada gorškit čia.
Nie poddawajmy się po grzechu.
Nepasiduokim savo nuodėmei.
Nie mówmy: o Boże, to ja zrobiłem coś tak strasznego,
Nesakykim, o Dieve, aš padariau kažką tai tokio siaubingo,
że Bóg mi nie odpuści.
kad Dievas man neatleis.
Bo to jest zaparcie się Jezusa.
Todėl kad tai yra būtent Jėzaus atsižadėjimas.
Nie znam tego człowieka.
Nes nepažįstu to žmogaus.
Nie znam jego mocy, nie znam jego miłości.
Nepažįstu jo galios, nepažįstu jo meilės.
Nigdy nie wolno się poddawać po grzechu.
Niekada negalima pasiduot po nuodėmės.
Po jakimkolwiek grzechu Chrystus czeka na ciebie.
Po bet kokios nuodėmės visada Kristus laukia tavęs.
I moc Jego przebaczenia, Jego miłosierdzia
Ir jo atleidimo, gailestingumo galia
jest zawsze większa niż to, co zrobiliśmy złego.
visada yra didesnė už tą blogį, kurį padarom.
Amen.